Katarzyna Nowocin-Kowalczyk. Na boskim sądzie. Stajesz przed Panem na boskim sądzie. Serce kołacze od Jego wielkości. Teraz wszak poddasz się Pana osądzie. Teraz wszak poznasz smak Jego mądrości. Przez głowę myśli tabun przelatuje. Wciąż wierzysz, że dobrym człowiekiem byłeś. Wierzysz, że Pan twą duszę uratuje. Nikomu przecież zła nie uczyniłeś. Pan spojrzał w oczy. Łagodnie zapytał. Powiedz, mój synu, czyś miłość zrozumiał? Czyżeś swą złością na innych nie zgrzytał? Czyś za swe błędy innych nie obwiniał? Głowę spuściłeś, żonę zobaczyłeś. Jeszcze przed chwilą nienawiść doń czułeś. Teraz już wiesz, jak bardzo ją skrzywdziłeś, jak swoją pychą związek wasz zatrułeś. Wszystkie kobiety, które potem miałeś, kiedy szukałeś swej wielkiej miłości i tej jednej, jedynej, co spotkałeś, raniłeś i porzucałeś w swej złości. Znajomego w potrzebie zobaczyłeś. Poprosił o nocleg na jedną dobę. Odmówiłeś, kłopotów nie chciałeś. Innego też zbyłeś, gdy miał chorobę. Pan smutno spoglądał. On wszystko wiedział. Cicho kolejne pytania ci zadał. I chociaż całe twoje życie widział, uczciwość twą przed samym sobą badał. Powiedz, mój synu, czy wybaczałeś? Czy w nienawiści do innych wciąż żyłeś? Czy ponad innych siebie nie stawiałeś? A może sędzią dla braci swych byłeś? Znów głowę spuściłeś, łza spadła z oka. Twa pycha, kiedy wszystkich oceniałeś. Ta wiara, że lepszy byłeś, głęboka. I ten brak skruchy, gdy w oczy kłamałeś. Czy odpowiedzialność za życie wziąłeś? Za swe wybory, decyzje i słowa? A może w konformizmie utonąłeś, a twa wiara we mnie to puste słowa?
Wszak wolną wolę ci podarowałem, o jedną małą rzecz tylko prosiłem. Abyś w miłości bliźniego żył, chciałem. I w każdej twej chwili przy tobie byłem. I kiedy kochałeś, szczęśliwy byłeś, kiedy raniłeś, krzywdziłeś, mamiłeś, gdy na zło z obojętnością patrzyłeś i kiedy w swym życiu się pogubiłeś. Jednak twa pycha od miłości większa. Znaki ci dawałem, ty nie słuchałeś. Empatia to coś, co życie upiększa. Ego karmiłeś, ufności nie miałeś. Za kolor braci swych nienawidziłeś, za przekonania i poglądy inne. Złe słowa przeciwko braciom mówiłeś, a słowa raniły jak miecze zwinne. Szatana szukałeś, nie Boga wszędzie, chociaż to ja świat dla ciebie stworzyłem. Serce zamykałeś, chciałeś żyć w błędzie. Tak było wygodniej, choć ja tam byłem. Płaczesz teraz, gdy przede mną tu stajesz. Widzisz swe winy, lecz żal jest spóźniony. Inni też płakali za to, co dajesz. Ty byłeś zimny, bezwzględny, zwaśniony. Do nieba pukasz, lecz czy raj dla ciebie? Łzy, nienawiść, obojętność przynosisz. Czy sprawiedliwe ulec twej prośbie? W miłości nie żyłeś, o niebo prosisz.